I zbliżam się do następnych Żer. Żery Bystre. Tu będzie malutka wioseczka, ale do pogadania będę miał dużo, bo tu mieszkał mój dziadek, tak jak pradziadek Hipolit. Tak jak powiedziałem, mieszkał w tamtych Żerach, ale tu na wzgórzu, tam gdzie te słupy są, wybudował sobie wiatrak. Później miał dom, oborę i tutaj przy drodze stodoła. Często tu przyjeżdżałem do babci, do mamy rodziców. A i wspomnę jeszcze taką historię, jak przyjeżdżałem do dziadka, teraz jadę drogą asfaltową, ale tutaj ten ostatnie 200 metrów to było takie bagno, tam jak te krzaki są, że dosłownie wiosną to było jedna wielka, olbrzymia kałuża. I kiedyś jechałem tędy wiosną, nie dało się niczym dojechać, to tata pozwolił mi pojechać wierzchem na koniu, na takim roboczym koniu, no, na klaczy. I ona po zimie była taka trochę jeszcze nieoswojona. Usiadłem na oklep, jeszcze położył mi najpierw kocyk. Same strzemiona, nie miałem bez popręgu, strzemiona, kocyk i tak na oklep jechałem. Jeszcze pamiętam, że kurtkę skórzaną założyłem, żeby to wyglądało jak, wiesz, jak partyzant. I jechałem w tej kałuży, koń przestraszył się wody, stanął dęba, spadłem na plecy do tej wody. Ale pamiętam, miałem wtedy chyba ze 12 lat. Motorem się nie dało wtedy przyjechać, bo było błoto, więc i woda, więc postanowiłem pojechać koniem i tak to się skończyło. Ale przynajmniej zapamiętałem. Więc tu też bardzo dobrze pamiętam te podwórko. Wiele razy przyjeżdżałem do babci, która mi robiła herbatę, to ta, co była nauczycielką. Tu za stodołą graliśmy w karty z kolegami z Żer Bystrych. No więc jedziemy dalej do tych Żer Bystrych. Tu było dziadka podwórko. W czasie wojny obok wiatraku, tam na polu, mama opowiadała, był zrobiony schron, taki okop, gdzie oni się chowali w razie jak były jakieś strzelanki i wartościowe rzeczy też tam były pochowane. Tu po lewej jest też pozostałość podwórka, tam drzewa owocowe jeszcze są. To tu było jeszcze jedno podwórko. Tak zwany Kajetan mieszkał, chyba nazwisko takie miał. Wyprowadził się do Siemiatycz, później był szewcem w Siemiatyczach. Więc ja ich nie pamiętam, troszeczkę te podwórko pamiętam tylko. Żery tak samo, Żera. Nazywały się Żera. Kiedyś te Żery są najstarsze, Bystre są najstarsze, początek XVI wieku. Tak przynajmniej i prawdopodobnie Moczydły Kukiełki należały do tych Żer. Ale później się odłączyły. Należały do parafii Perlejewo, ale dopiero w latach 60. przypisano ich, bo i tak wszyscy do Pobikier chodzili. Przypisano do Pobikier, bo tu jest, no tu dosłownie 2 kilometry jest, a tam było 10 prawie. O.
A tu mieszka już też emeryt, mój rówieśnik. O, a z naprzeciwka jedzie Franek, też emeryt. Pomacham mu. Cześć, Franiu! Tutaj mieszkał Mateusz, też ciekawy gostek. Tego, teraz mieszka jego wnuczek, syn już też nie żyje. A, ale muszę się zatrzymać, chociaż tutaj wiele nagrywaliśmy już. To bo tak, tu jest dom Bitnego, Jana Boguszewskiego, pseudonim Bitny. Nagrywaliśmy, wstawię link, na drugim kanale dużo o nim nagrywaliśmy. Tu mieszkał on, później wdowa wyszła za mąż i mieszkała tam dalej, pokażę gdzie. A to tam mieszkał Mateusz, który był z dziadkiem, z bratem mojego dziadka był razem na wojnie w 39. Byli w kawalerii, służyli. Gdzieś miałem zdjęcie ich, ale już nie znalazłem. Byli niedużego wzrostu, szczupli, więc służyli w kawalerii i obaj przeżyli. Przeżyli z tym, że ten Mateusz, jak opowiadała mi mama, zrobił mądrzej, bo wszystkie dokumenty z wojska i z 39 miał, przetrzymał, schował gdzieś tam, zakopał w butelce. Po wojnie wyciągnął i dostał emeryturę ze Zbowidu. A to było bardzo ważne w tamtych czasach, bo zbowidowcy wybudował dom, oborę, stodołę. Zbowidowcy dostawali emerytury, chłopi nie mieli, zbowidowcy mieli, więc po prostu finansowo lepiej stali od innych. O, a tutaj mieszkali moi koledzy boguszewscy, koleżanka i koledzy. Niestety mieszkają w Siemiatyczach i w ogóle w mieście. A te podwórko kupili miastowi. Miastowi, fajni ludzie. Zwłaszcza poznałem Cecylię. Cecylia to jest matką tego właściciela, co to kupił, albo teściową. Zaprosiła mnie na podwórko, porozmawialiśmy, mam ją na Facebooku. Pani Cecylio, jeżeli pani ogląda, bardzo panią pozdrawiam. A tu mieszkali, mówię, Boguszewscy, dobrzy moi, Marysia, Mietka, Andrzej. Oj, czwartego w tej chwili nie pamiętam nawet jak czwarty. No, przepraszam, nie zapamiętałem. W każdym razie z Mietką tańczyłem na zabawie. No tutaj mieszka ten Franek, któremu pomachałem w czerwonym samochodzie. Też samotny kawaler, stary, już starszy ode mnie, emeryt. Mieszka tylko, jeździ do sklepu. Tu też miastowi mieszkają, kupili ten dom, ale ostatnio rodzina adwokatów, poznałem ich kiedyś, jak się tutaj sprowadzili, o, warszawskie numery.
Nawet motocykl kiedyś z wózkiem bocznym kupił chyba u mnie. Ale teraz to rzadko przyjeżdżają, jak widzę. Rzadko. O, tu mieszka Edek, taki co lajkuje moje posty na Facebooku. Tu po prawej rodzina Rokickich. Duży gospodarz. W zasadzie dwóch gospodarzy jest tylko w tej miejscowości. I jest działaczem społecznym poza tym. A tutaj zatrzymałem się znowu, bo tutaj mieszkał właśnie wdowa po Janie Boguszewskim. Wyszła za mąż tutaj drugi raz i tutaj mieszkała, a, nie wiem, to znaczy to byli moi kuzyni. Ten mieszkała z tym drugim mężem, miała syna i córkę. Córka już nie żyje, syn żyje, ale jest w hospicjum, bo jest z 50 rocznika i trochę podupadł na zdrowiu, bo w młodości nieźle szalał. To o nim już wspominałem, że jako pierwszy miał dużego Fiata, traktor i maszynę czyszczącą i zrobił sobie lawetę, drewnianą lawetę z bali. Wstawiał tego Fiata na tą lawetę, traktorem wyciągał do Pobikier, to jest 2 kilometry, po drodze takiej bagnistej strasznie. Tam już dalej był bruk, tam zdejmował, jechał sobie tym Fiatem na balety i wracał za tydzień. A rodzice pilnowali podwórka i martwili się. Tak, jest, no, spadkobiercą jest zięć, który jest w Ameryce i dwie córki. Nawet je poznałem. Ciekaw jestem, kiedy wrócą i wrócą i to sprzedadzą pewnie, ale dopiero jak Marian umrze, bo Marian jest, mówię, w hospicjum. Marian tu nieźle rozrabiał, jak mieszkał we wsi. Może to przez ten alkohol. Tu piękny zakręt, trochę z górki, fajnie się jedzie. O, też w zasadzie domek na chyba tylko letni, bo w zimie tu nikt nie mieszka. W lecie na Pomorzu chyba mieszka gdzieś właściciel. O, tu też miastowi się osiedlili, pewnie spadkobiercy, szczegółów nie znam. Piękna piwnica przy drodze. Piękne podwóreczko. O, a tu po prawej nagrywałem też odcinek, dość długi odcinek, żeśmy ten dom Urbex nagrywali z właścicielem w tym domu. Tutaj mieszkała też Rodzina, właśnie rodzina Zalewskich, rodzina, która była rodziną właśnie tego Jana Boguszewskiego bitnego. O, a tu fajny domek. Pokażę jeszcze. Domek. Właśnie przed chwilą coś do mnie na Facebooku napisał nawet. Czesława Żero, byłego wójta gminy Grodzisk, taki pierwszego wójta z lat 90. Fajny domek. Fajny taki zabytkowy domek. Jakby w nim dach zmienić, to naprawdę jest obiekt muzealny. I jest piwnica. A wcześniej mieszkał tutaj brat Jana Boguszewskiego, bitnego brat mieszkał. Ten, który, jeden z braci, bo on dwóch miał. Chyba ten, co do Drochlina się później wyprowadził. Krzyż fajny, drewniany, bardzo stary. Stara piwnica. Jednym słowem, taki mini skansen. Tu po prawej było podwórko jeszcze jedno. Rysiek mieszkał. Pamiętam, graliśmy razem w karty. Nie wiem, co się z nim dzieje. Był dom, podwórko. O, a tu mieszka największy gospodarz praktycznie w Żerach. Marian. Był kiedyś przewodniczącym rady. Bardzo porządny gostek. Lubię go. Kupiłem u niego dwa śpichlorki, które stoją na krosowisku. O, tutaj było te podwórko Ryśka, nie tam. Tutaj, gdzie te stoją płody. Podjadę jeszcze kawałek, bo tam jest fajna kapliczka. Zrobię zdjęcie tej kapliczki i wracam do trzecich Żer. To jest droga do Pobikier. Pobikier kiedyś też nagram. Tam jest dużo do powiedzenia. Dawny PGR i majątek Ciecierskich, Jezierskich już nagrywałem, ale nagram jeszcze Bikry Wieś. A tu jest bardzo stara kapliczka. Też przypuszczam, że początek XX wieku, bo większość kapliczek była wybudowana w roku 1916-18 po skończeniu I wojny światowej. Jak wyszliśmy z zaboru rosyjskiego, to wtedy pozwolono budować takie różne obiekty sakralne. No i wracam. Pogoda jest fantastyczna dzisiaj.